No to zaparkuj, olejnik, na co ty czekasz?
Ale nie mogę na środku, bo tutaj karetki dojeżdżają.
Twój kolega umiera, a ty co?
Już, już.
Biedny kamerzysta. O, wychodzi kamerzysta. Widzisz olejnik?
No.
Biorą go.
A kiedy odejdziemy my, nie zostanie po nas nic, tylko zostanie ten plik.
Już, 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 już.
Chcesz krzesłem dostać? Uspokój się! Siema, jestem Marek. Dzisiaj sprawdzimy sobie, co takiego niesamowitego jest w tych parkach trampolin, że wszyscy tam chodzą i zostawiają swoje pieniądze. Ponieważ wstęp na park trampolin kosztuje około pięćdziesiąt złotych zapewne i dzisiaj sprawdzimy ten cały fenomen parku trampolin. Na całe szczęście mam do dyspozycji kamerzystę, który właśnie na tym parku trampolin będzie dzisiaj sobie skakał, a wy będziecie mogli to wszystko podziwiać na swoich telefonach, komputerach.
Ale ty też będziesz skakać razem ze mną.
Ja?
No.
A jakie jest ryzyko złamania sobie karku przy skakaniu? Tak.
W twoim przypadku?
Mhm.
Bardzo duże.
Powinienem to robić?
<laughs>
No, bo będzie więcej wyświetleń.
Jak sobie połamię kark i będę jeździł na wózku inwalidzkim, to myślisz, że oni dalej będą mnie oglądać?
Myślę, że tak.
To ja będę do szpitala przychodził.
A co jeżeli widzowie to takie skurwiele, że jak sobie coś połamię, to wtedy będą mieli mnie w dupie?
Nie, myślę, że nie. Myślę, że na wózku też sobie poradzisz.
No w sumie będziemy robić filmy na wózku inwalidzkim. Pamiętajcie o tym, że jeżeli na moim kanale będzie trzy miliony subskrypcji, to wtedy ten raper zdejmuje worek i zobaczycie jego mordę w teledyskach, na filmach i wszędzie. Idziemy na park trampolin. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy bezpośrednio przed wejściem do parku trampolin. Wejście jest właśnie tam, możesz nagrać.
Ale trochę, trochę się stresuję.
Powiem ci, że klimacik jest jak najbardziej family friendly, zwłaszcza odsuń się. Widzimy tutaj taki piękny napis na ścianie. Parki trampolin dla dzieci.
Kamerzysta, co ty robisz? Ile ty szlugów jarasz?
Trzy, bo się stresuję.
Czym się stresujesz?
Ja nigdy nie byłem na parku trampolin.
A myślisz, że ja byłem? Człowieku, ja stąd nie wyjdę o własnych siłach. Co ty masz się stresować? Ja powinienem się stresować, tak? A nie ty, bo ja wiem, że ja stąd nie wyjdę.
Idziemy?
Ja tutaj połamię sobie albo obydwie nogi, albo prawą rękę, albo kark, albo kręgosłup.
No to co, idziemy?
Idziemy, idziemy. Niestety, nie rozumiem nadal, ale kazali mi ubrać jakieś takie niebieskie skarpetki.
Ała!
Ubrałem je. Rzekomo to są jakieś skarpetki antypoślizgowe, mają...
Jak się na tym skacze, olejnik?
No nie wiem, chyba dobrze skaczesz.
Tak się skacze po prostu?
Dawaj wyżej.
No skacz, skacz!
Łajnie. Pierwszy raz tu jestem. Pierwszy raz na trampolinie skaczę.
Ja się boję tutaj wchodzić w ogóle, także niech kamerzysta sobie póki co poskacze.
Ała! Ja tu możesz tak odbić?
No to spróbuj.
To dawaj.
I mów głośniej, bo się nie słyszę.
Ała! Fajne, fajne.
Nie, ja się boję, w ogóle stąd wychodzę.
U. No patrz na niego, no.
Ja tutaj nie chcę wchodzić, olejnik. Ja się boję tych parków trampolin.
Olejnik, a po co to jest to?
No żeby ci było miękko.
A tutaj jest głęboko na dole?
Tutaj masz trampolinę obok, zobacz.
Nie wiem.
Kamerzysta, głęboko jest tam na dole? Weź zobacz.
Nie, nie jest chyba.
Ile tam jest mniej, mniej więcej?
Już prawie jestem na dnie.
Utonął.
Nie wiem, co tu fajnego jest na tym parku trampolin.
No nie wiem, może spróbujemy zobaczyć inne rzeczy.
No, kamerzysta.
No w sumie, można w olejnika porzucać przynajmniej.
Nie zapomnijcie, że ja nagrywam.
O, szefie!
Ej!
Oła! Ale to jest gówno.
No.
Bo z tej trampoliny musisz skoczyć.
Przestań.
A, lamus!
Jakie salto?
Do tyłu albo do przodu.
Ja się boję.
Spróbuj.
Tutaj połamię przecież.
No dawaj, dasz radę. Mnie noga boli, ja nie mogę. Ale ty możesz, no.
Serio mam zrobić? A jak się połamie?
No nie połamiesz się, dawaj salto, wal.
Ale jak coś, to zadzwonisz po karetkę?
Zadzwonię, no, wal salto.
A to olejnik dopilnuje, żeby on zadzwonił po karetkę, jak coś by mi się stało?
Tak, oczywiście. Nawet ja zadzwonię, jak on nie zadzwoni.
Nie oszukacie mnie.
No nie. Ty!
Ty prawie wyszło.
Kamerzysta! Jak on to zrobił? Gdzie ty się tego nauczyłeś?
Nie wiem, ale...
Gdzie ty się tego nauczyłeś, Marek?
Ty... Co, co, co ci się stało na nodze? Miałeś już tą dziurę.
Co?
O.
Ła, jak mi ręka teraz boli.
Dawaj jeszcze raz.
Jak jeszcze raz?
No dawaj jeszcze raz.
A może ty, ej, kamerzysta, może ty?
Ja nie umiem.
Może olejnik potrafi.
Marek też nie umie. Ja nie umiem. Nie, ja nie umiem, naprawdę.
Ale mnie ręka jeszcze boli, słyszysz?
No dobra, wal salto. Wal salto, dobrze ci wyszło.
Myślisz?
No, dawaj, dawaj.
No dobra, niech wam będzie. O!
Aj, prawie.
Znowu gleba. Ty, ale idzie mu. Jak to się robi w ogóle?
No. No ja nie wiem.
Ty, a umiesz tak skakać jak małpa?
Jak?
To będzie tak po tym. Tak.
Ten park trampolin to jakaś masakra. Wiesz, jak mi ręce teraz bolą?
Czekaj.
Patrz na kamerę.
No dawaj. Ty, ale kamerzyście chyba się podoba. No nie.
Co mu jest?
Ała!
Co jest, kamerzysta?
Ała!
Było tak skakać? Co jest?
Nogę sobie rozwaliłem o to.
Co ci?
W sumie dobrze.
Nie powinno coś takiego być chyba, nie?
Czego?
No o nogę sobie o to rozwaliłem.
No dlatego masz tutaj takie zabezpieczenie.
No to dlaczego mi tam noga wpadła?
To park trampolin nie jest po to, żeby skakać.
Ała! Ała, to jest nienormalne!
Dobra, olejnik, zostawiamy go?
No.
Nogę sobie rozwaliłem, olejnik.
No dobra.
No, ała! Oho!
Idziemy.
Idziemy.
No powaliło cię już totalnie, olejnik!
No cóż.
Sam chciał zresztą, tak?
No tak. Leż tam.
No Maria, proszę cię, nogę sobie rozwaliłem!
To nogę sobie rozwaliłeś, tak?
No to, to widzisz, Marek?
Co?
Nie wiem, czy kurwa ona nie jest złamana.
Myślisz, że może być złamana?
Nie wiem, zobacz, widzisz jak jest rozwalona?
No nie wiem, ja lekarzem nie jestem, ale karetka jest podobno wezwana, tak?
Krew mi, no jest wezwana karetka.
Dobra, weź, weź ten lód z powrotem.
A co ty myślałeś, że ja żartuję, czy co? Jeszcze mnie kopnąłeś, olejnik, w tą nogę.
Znaczy...
Przepraszam, no myślałem, że to żarty. Ja ci szopę posprzątam.
Olejnik, z takich rzeczy się nie żartuje.
Ale to jest kamerzysta.
Ja go po prostu zostawiłem, a ty go jeszcze kopnąłeś.
Przepraszam.
Masakra, olejnik. Dobra, mam nadzieję, że ta karetka szybko przyjedzie i szybko ci to ogarną. Dobra, no to nagrywasz to dalej, czy...
No nie, no wyłącz, przetnij.
Przyjechali po ciebie, kamerzysta.
To...
No karetka.
Karetka przyjechała?
Przyjechała karetka po ciebie. Widziałem przed chwilą, że wchodzili. Tak na czerwono byli ubrani. Tam pomarańczowo trochę.
Idą.
Idą?
No.
Weź olejnik, powiedz, że, że to tutaj.
Dzień dobry. Co się stało?
O metal uderzyłem tutaj.
Proszę?
Ześliznął się tutaj z tego, wjechał i, i uderzył nogą piszczelem w tym.
No i? Piszczemy.
I znaczy tutaj nasadą, tak? Z tego co wiadomo, z tym, tą częścią. Która to jest prawa noga, tak? Tak, tak skakałeś, ten jechałeś?
Do twojego rzeczy do szatni.
Co?
Do twojego rzeczy do szatni.
Możesz iść po wszystkie rzeczy.
Możesz go, byłoby zbadanie. Zbieraj się, młody człowieku, idziemy do karetki, pojedziemy na zdjęcie. Tu na pewno nic nie jest złamane. No. Złamane to to nie. Jest stłuczenie, może naderwanie mięśnia.
To trzeba będzie do szpitala jechać?
No zdjęcie tak.
Dobra.
No ładnie. Trzymaj. No tak, no tutaj się
Buty? Olejnik ma.
No i no, można tutaj łamane założyć.
Olejnik, daj mu buty.
Tak?
No.
Jaki przypadek?
Zapraszam. To choroby przewlekłe?
Jaki szpital będzie? Jaki oddział?
Jeżeli pacjent pana upoważni do informacji z jakiego szpitala, to panu udzielimy takiej informacji. No nie wiem jeszcze, zaraz będziemy wiedzieć, to panu powiem, tak? Wtedy będziemy pan poinformować kolegę, jeżeli jest takie pana życzenie. Nie.
No to, to jaki to będzie? To podjedziemy.
Się dowiem, to powiem, tak?
Okej.
Koledze. I kolega wtedy panu przekaże.
Dobra. Olejnik, jak się z tym czuję, że kamerzysta przez ciebie prawie życie stracił?
Czemu przeze mnie?
No kurde, no ty kazałeś iść na ten park trampolin.
No przykro mi jest.
To był twój wymysł. I za nami tam, o, jest karetka z kamerzystą. Jeszcze nie wyjechali. Podjedziemy do kamerzysty do szpitala?
Tak.
Czy nie chcecie się?
Nie, podjedziemy.
Może na jakieś jedzenie jeszcze wstąpimy. Czy nie jesteś aż takim hamem?
Nie, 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 nie.
No, teraz się obudzi, a wcześniej tego kopałeś.
<laughs> Kurde, no ja myślałem, że on żartuje, no.
Dobra.
Wiesz, jaki jest kamerzysta.
Masz jechać za nim, tak?
Jasne.
No, karetka tam z kamerzystą jedzie. My jedziemy za nimi, nie olejnik?
Tak.
Ciekawe, czy coś mu się stało. Jak się do tego ustosunkujesz teraz?
No przykro mi jest, że kamerzysta cierpi.
Ale na sygnałach w sumie nie jadą, także miejmy nadzieję, że będzie git, bo kto mi będzie nagrywał filmy?
Chyba nic poważnego, jak nie nas.
To olejnik, jest ci szkoda kamerzysty?
No. Szkoda mi jest.
Czemu jest ci go szkoda?
No bo zobacz, jaki biedny.
A czemu go kopałeś, gnoju? No, zobacz, teraz biedaczek jedzie w karetce.
No ale ja nie wiedziałem.
Nie wiadomo, co mu się stanie.
Myślałem, że on udaje, no.
Myślę, że udaje.
Tak, ale...
Dobra, nie odzywaj się. W każdym razie za chwilę będziemy w tym szpitalu. No i mam nadzieję, że nie zajmie to jakoś bardzo długo. Jesteśmy pod szpitalem. Gdzie jest ten szpital?
No tutaj już dojeżdżamy.
Tutaj chyba jest po lewej stronie.
Tak.
A czemu oni dalej prosto jadą?
Nie, no tutaj będą skręcać.
Tylko czy my tam będziemy mogli wjechać?
No właśnie nie, chyba.
Jest tam szpital.
Chyba tu nie wjedziemy.
To gdzie mamy iść?
No nie wiem, możemy czy nie możemy?
Co no, spróbuj, jedź, jedź. No jedź, olejnik! Boże. Jak cię nie wpuszczą, no to trudno. Widzisz, wjechałeś normalnie. Tam jedzie kamerzysta. No tylko gdzieś tutaj będziesz musiał zaparkować, bo wiesz. Chyba że mnie tutaj wysadzisz, a ja pójdę do kamerzysty.
A ja też bym chciał iść do kamerzysty.
No to zaparkuj, olejnik, na co ty czekasz?
Ale nie mogę na środku, bo tutaj karetki dojeżdżają.
Twój kolega umiera, a ty co?
Już, już.
Biedny kamerzysta. O, wychodzi kamerzysta. Widzisz olejnik?
No.
Biorą go. Wyszedł właśnie. Podejść do niego?
No idź, idź.
Czemu ty jakiemuś typowi w ogóle na samochód skoczyłeś?
Bo nie chce dać mi pizzy.
Co?
Nie chce dać mi pizzy.
Jakie pizzy? Weź stąd zejdź, no kurde. Olejnik! Kamerzysta umiera tam, a, a ty co, pajacujesz?
Nie pajacuję.
Jakiemuś typowi na samochód wchodzisz? Normalny jesteś?
To on jest nienormalny.
Nagrywaj mnie. W każdym razie czekamy cały czas przed szpitalem, do którego zawieźli kamerzystę. Czekamy już tutaj jakoś godzinę. Do szpitala nie chcę wchodzić, bo jest tam taki syf, tak śmierdzi, więc będziemy musieli na niego czekać na dworze. Jeżeli zamierza tutaj siedzieć jeszcze dłużej niż godzinę, no to po prostu stąd idziemy, bo w sumie nic poważnego mu się nie stało, a mi zależy tylko i wyłącznie na tym, żeby to wam nagrać i pokazać. Cóż, dalej czekamy, olejnik.
No tak.
Chcesz papierosa?
Nie palę.
Jak to nie palisz? Ostatni został dla ciebie.
Dla kamerzysty zostaw.
Może i to i dobrze. Zobaczcie, jaka menelnia z tego szpitala. Dlatego nie chciałem tutaj wchodzić. Zoba. Wszystko porozwalane. Biedny kamerzysta. Chociaż w sumie on jest przyzwyczajony do takich klimatów, ale chociaż mają drzwi otwierane automatycznie. A czułeś w ogóle, olejnik, jak tutaj śmierdzi?
Czekaj, bo prześwietlony jesteś cały. O kurde.
No tak, bo tam trzeba było...
Ty, co się dzieje?
No chodź, debilu.
Jesteś biały.
Tam musiałem zwiększyć jasność na kamerze. Kamerzysta do mnie dzwoni, także postanowiłem, że nagram to wam po prostu. Co jest?
Marek, jesteście przed szpitalem?
No. No jesteśmy cały czas. Półtorej godziny już czekamy.
Ty słuchaj, wzięlibyście mi Marlboro zielone, bo mnie boli jak cholera. Chcę zapalić.
Marlboro zielona, ale gdzie ty chcesz zapalić? Miałem Marlboro Goldy, jak chcesz, w kieszeni. Bo zostawiłeś jednego papierosa w paczce. Chcesz?
No dobra, ale to muszę wyjść jakoś, ja nie, nie mogę, bo mi prześwietlenia robią.
No i co teraz?
Okej. E, nie wiem, mam czekać na jakiegoś technika. Można w szpitalu palić?
No nie bardzo.
Czy mamy po prostu wejść tam? Musiałbyś powiedzieć gdzie.
Na rentgenie.
No ale no człowieku, ja nie wiem gdzie to jest.
Na prześwietleniu.
Jeszcze w tym szpitalu śmierdzi masakrycznie.
No prosto musisz iść cały czas przez drzwi.
A, i trafimy.
No tak.
Ale wiesz jak tutaj śmierdzi?
Dobra, no ale...
No dobra. Możemy wejść.
No
Cześć. Idziemy?
No ta no.
Nie wiem, czy ja chcę tam wchodzić. Tam się nie da wytrzymać. Cóż, zatkam nos.
No ale postaraj się.
Mówisz, że cały czas prosto, tak?
Tak.
I co?
Nie no, tu nie możemy wejść.
Nic z tego. Tutaj też się nie da wejść. Może...
Co teraz?
No to tutaj też nie.
Chyba nie. Nie, w sumie może.
Tutaj?
Ale strefa czerwona jakaś. Nie no, może chodź, wyjdźmy stąd i poczekamy na zewnątrz. No.
Kamerzysta ma do nas za chwilę przyjść, a my dla niego kupiliśmy przed chwilą papierosy i kanapki mu kupiliśmy.
I kanapeczki.
Ja mu dam papierosy, ty mu daj kanapki i kamerzysta po prostu nam powie, co mu się stało. Mam nadzieję, że już stąd pójdziemy sobie.
Ty idzie.
I co?
No na pewno mam związan... Znaczy ten.
Co masz?
Zerwane związadło, stłuczoną kość i jeszcze tu mam siniaka, bo mi olejnik kopa wywalił.
Co?
Trzym, ale kamerzysta, na przeprosiny mam kanapeczkę dla ciebie.
Mam dla ciebie fajki i...
Nie chcę tu od ciebie kanapek żadnych, wywaliłeś mi kopa.
No weź. No weź to. A się nie bój, co się boisz?
Ej, olejnik, no co ty robisz?
<laughs>
A to ty powinieneś, kamerzysta, tak chodzić?
Z czego on się cieszy? On mi kurwa zrobił krzywdę.
No żartuję, kamerzysta, no kurde.
A ty powinieneś tak chodzić w ogóle?
Masz tutaj kanapeczkę.
Nie wolisz iść usiąść?
Chodź, kamer...
Słyszysz?
Wiesz, że cię w komentarzach zjedzą, olejnik, za to co mi zrobiłeś?
Co?
Dobra, to nie jest ważne.
Ja ci nic nie zrobiłem, to było przypadkowo, myślałem, że udajesz.
Dobra.
Ta i teraz chciałeś mi wywalić kopa.
No nie chciałem, przecież żartowałem.
Pójdziesz usiąść? Olejnik, weź ty w ogóle stąd odejdź najlepiej. Nie potrafi się zachować nawet w takiej sytuacji.
Tak? No kurde.
Weź może tam, wejdź z powrotem i usiądź. No przecież nie będziesz się męczył, człowieku. Po co ty tutaj wychodzisz w ogóle? Mogłeś przez telefon powiedzieć.
To fajkę muszę zapalić.
No to nie będziesz palił.
No muszę
Idź. No
Weź
zapalić, bo mnie
człowieku,
chociaż...
boli jak cholera.
połamiesz się zaraz.
Weź chociaż kanapeczkę, kamerzysta.
Odsuń się ode mnie, olejnik.
Proszę.
Odsuń się.
Połamiesz się zaraz.
Nie.
Podtrzymać cię?
Nie, dam radę. Olejnik.
I co tam jeszcze będą mieli do zrobienia?
Gnoju. No prześwietlenie, rentgen.
Prześwietlenie. I co? I to wszystko?
Tak.
Mamy czekać z tobą?
No jak chcecie, to możecie poczekać, a jak nie, to taksówkę wezmę.
Nie no, ja poczekam.
Ja też poczekam.
Ewentualnie mogę ci dać jakieś pieniądze na taksówkę w razie czego. Czy masz?
Mam coś.
Masz, okej, super.
Masz ognia?
Ognia? Powinienem gdzieś mieć. Idę. Czyli stoimy na tym, że czekasz na prześwietlenie, tak?
Tak.
A boli cię nadal?
To boli.
Wiesz ty co, olejnik?
Dobra, może kończysz, Marek, ten film.
To wszystko przez tego twojego głupiego kopa.
Nie, no nie do końca.
Nie chce ci się już nagrywać?
Nie, już nie chcę dzisiaj.
Nie, ja nie będę kończył tego filmu. W ogóle ten film to jest jedna wielka głupota. Wiedziałem od początku, że ten park trampolin skończy się źle i wi widzimy to tutaj.
Nie, wszystko moja wina, czuję się tak źle teraz. Kamerzysta, ja ci to wynagrodzę.
No, przede wszystkim twoja wina. Dobra, weź wyłącz tą kamerę i nie, nie, nie nagrywaj już tego. Niewystarczająco mi pomocy.
Więc co? Widzimy się w następnym filmie. A wy zostawcie łapkę w górę, żeby, kamerzyst, żeby kamerzysta lepiej się poczuł. No i jeszcze jak to oglądacie, to możecie wejść na mojego Instagrama, zostawić mi follow. Tomek Olejnik, będzie mi miło. Do zobaczenia.